No siema, witajcie dzisiaj nietypowo. Jak już zdążyliście po tytule i po miniaturce zauważyć, całkiem nietypowa rzecz na moim kanale. Chciałbym przedstawić grę, która jest według mnie najlepszą grą samochodową, jaka kiedykolwiek powstała na telefony. Chciałem przedstawić Real Racing 3. Uważam, że jest to, tak jak mówię, jedna z najlepszych gier, jakie w ogóle powstały. Chciałem wam pokazać, jak tutaj się w to gra i w ogóle pewnie część z was już zna tą grę. Ja bym chciał właśnie zaprezentować, o co w tym chodzi. Mamy mnóstwo samochodów, którymi jeździmy w różnych wyzwaniach, różne kategorie samochodów mamy. Jak tutaj każdą kategorię już mam odblokowaną. Pokażę wam wszystkie moje samochody, które mam kupione. Bo na wypożyczeniu jest też dużo samochodów, ale ich wam tutaj nie pokażę. Wartość garażu 9 milionów, no coś pięknego po prostu. Pierwszy bolid Formuły 1. Niedużo kosztował, bo jest to początkowy samochód Formuły. Chevrolet Corvette, bardzo ładny Audi TT. Są takie przeciętne niektóre te auta. Tutaj McLaren MP4 12C, którego niedawno właśnie kupiłem. Kolejny samochód to jest bolid Formuły E. Bardzo dobry samochód. Więcej tutaj w tej kategorii nie mamy. Trzeba lecieć w drugą stronę. Tutaj tak. Troszkę się tutaj... Chevrolet Camaro. Bardzo, bardzo, bardzo fajny samochód. Też długa historia związana z nim u mnie tutaj. Grałem już w to dość dawno, więc się nie dziwcie, że mówię, że już tutaj długa historia jest, no ale jednak już to trochę trwa. BMW, pokażę wam wszystkie auta. Ja bym chciał w międzyczasie jeszcze powiedzieć parę słów. Chciałbym was poprosić, bardzo was proszę, ocencie naprawdę w komentarzach ten film. Nawet jeśli cię nie interesuje jakoś materiały o samochodach, o grach samochodowych, to daj znać, czy ten film był w porządku, czy coś, co uważasz. Czy chcecie w ogóle takie filmy, bo robię to tylko na próbę. Tylko na próbę jak na razie. Jeżeli wam oczywiście przypadnie do gustu, no to zrobię kolejne odcinki. Ale chciałbym poznać wasze zdanie.
Bardzo by mi było, naprawdę, byłbym wdzięczny. Byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście wszystko powiedzieli w komentarzach. Oczywiście też zachęcam do zasubskrybowania kanału, jeśli się podoba, jeśli jeszcze tego nie robisz, sprawdź, bo YouTube sobie czasem tak lubi zrobić, że weźmie ci subskrypcję kanału i choć ją kliknąłeś jakieś 2 tygodnie temu, to teraz może już jej nie być. Więc sprawdź, na pewno upewnij się, że guziczek nie jest czerwony absolutnie, tylko szary. Oczywiście z dzwoneczkiem. No, a my tutaj jeszcze oglądamy sobie kilka tych aut. Z tego co kojarzę, nie było tu już nic jakiegoś niesamowitego. No, auta są spoko, niektóre są przyozdobione przeze mnie, to nie jest 2 lata temu, 3 nawet. Tak więc więc ja tych aut jeszcze nie przeglądałem tak po prostu. Więc nie pamiętam, które, jak kiedy były robione i tak dalej. No to auto było chyba jedno z pierwszych moich w całej tej grze. BMW tak samo, to były te samochody, które były na samym początku praktycznie. Ten Dodge też był początkowy. Nissan Silvia, który... Silvia, Dawid Silva mi się skojarzył. Nissan Silvia. No, bardzo słaby samochód, to nawet nie ma co. I Ford Focus. Też bardzo, bardzo fajny samochód. W zasadzie już taka mała legenda. No i w takim razie może zaprezentuję wam jakiś wyścig. Na przykład bolidem Formuły 1 się przejedziemy. No i lecimy. Niech to się załaduje. Załadował nam się wyścig. No i lecimy w takim razie. Jak coś, to nie trwa to dużo. No i chciałem coś tam dać na rozluźnienie atmosfery. W takim razie lecimy z wyścigiem. Mam jedno z najsłabszych aut w zasadzie, bo to jest bolid testowy, a wszyscy oni mają... A tutaj zmasakrowałem kogoś, bardzo mi przykro. To jest bolid testowy, oni mają wszystkie takie swoje jakby. Renault jest, McLaren, Mercedes i tak dalej, Red Bull, wszystko. Ferrari. Troszkę przyciszę może ten głośnik, za głośno chodzi ten silnik, chciałem powiedzieć. No i sobie jedziemy. Nie będę wam oczywiście pokazywał wszystkiego, bo to nie ma co. Sami sobie zobaczcie jedno okrążenie, jak to idzie wszystko. Bo uważam, że jest warto zwrócić uwagę na tą grafikę.
Jest naprawdę świetnie dopracowana. W końcu jest to EA. EA, jakie by nie było w FIFA, tak jednak przy tych grach samochodowych się bardzo starają. Need for Speed, Real Racing. Bardzo mnie to cieszy, że robią też co innego, bo w FIFA się nie da cały czas grać. Psychika siada po prostu. Jak widzę już kolejny raz gościa 190 overalla na mnie gra, to jest po prostu jakiś koszmar, więc ja sobie wolę sobie w taką grę zagrać na rozluźnienie niż nawalać cały czas w tą FIFA, Division Rivals i tak dalej. No i tak więc teraz wyprzedzamy sobie tutaj Sebastiana WTO i wyrzuciło nas, trudno. Na szczęście nie dostanę za to kary, bo to jest wyścig offline. Oczywiście jest też tryb online, który jest też całkiem fajny. Trochę przycina, ale to czasem jest problem połączenia, a tak to fajnie. No więc przenosimy się już do końca wyścigu. Tak więc dojechałem, może nie wygrałem, no bo słabe auto, ale jest. Najważniejsze, dostaliśmy trochę pieniędzy. 51 w tym momencie na koncie. No i tak, jeżeli ktoś jeszcze na przykład zaczyna, pewnie wszyscy ci, co nie grali jeszcze w tą grę, na pewno się nie orientują w tym, dlaczego mam dwie jakby waluty. No niestety reklama. No tak jak mówiłem, pewnie się większość osób zastanawia, po co są te dwie waluty. Ta jest do wyścigów formuły i tak dalej, a te są ze zwykłej kampanii. Tak więc zaraz wam zaprezentuję wyścig ze zwykłej kampanii. To są wszystko te takie formułowe i tak dalej. A tutaj jest kariera. Taka nasza, którą sobie gramy. No i na przykład pokazałbym na przykład tutaj coś jakiś z takich wyścigów. Czy to możemy się przejechać w to na przykład? Możemy, ale kupiłbym to auto najchętniej, tak więc jeszcze trochę kasy pozbieramy. Możemy zagrać w takim razie sobie tutaj jakiś wyścig. Eliminację. No dobrze, eliminacja, czyli co 20 sekund odpada jeden kierowca. Ten, kto zostanie do końca, wygrywa. Tak więc zobaczcie kawałek, jak to wygląda.
Co mnie też zastanawia, śmieszy może troszeczkę, że zawsze nazwiska tych kierowców są takie same. No ale z jednej strony jest to fajne, ma to sens, bo ścigamy się cały czas jakby na tym samym poziomie jakby z przeciwnikami. Jak widzicie, jestem czwarty, odpada ostatnia osoba. Teraz jest 3 na 7, 4 na 7 mam miejsce, ale na 7. Startowaliśmy z ósmego miejsca. Ten samochód odpadł. Po lewej stronie jest licznik czasu, co jaki czas odpada. Po prawej stronie samochodu mamy prędkość i miejsce. No i teraz zaraz się wysuniemy na prowadzenie, tylko trochę miejsca sobie zrobimy. Idzie dobrze. No i jesteśmy na prowadzeniu. Teraz tylko dowieść. Dowieść to w zasadzie do końca, no bo tu już nie ma filozofii, więc. Trzeba to teraz tylko dowieść, no i tyle. Tyle w temacie po prostu. Niektóre wyścigi są trochę nudniejsze, niektóre trochę ciekawsze. Ten akurat nie jest jakiś zbytnio ciekawy, no bo w zasadzie wiemy, że wygramy, no. Tak to wygląda. No tak, wygrałem wyścig bez problemu, tak jak mówiłem. No w takim razie przechodzimy sobie do kolejnej rzeczy, którą wam chciałem pokazać. Tutaj samochód trzeba niestety naprawić, no bo i był już w niskiej kondycji. Dopiero jak schodzi na te krótsze kreseczki, co widzicie, no to wtedy się należy naprawić, no ale wtedy jednak już spadają statystyki samochodu wtedy, lekko. Lekko, ale jednak spadają. No tak więc, jeżeli was to interesuje, no to sami to zainstalujcie, bo naprawdę polecam. Szkoda, że nie ma żadnej ligi, bo bym chętnie założył, chyba że już coś dodali, a ja jeszcze tego nie sprawdziłem. Bo chętnie bym jakąś taką ligę założył, moglibyście wpaść. Ale wydaje mi się, że nie ma nic z tych rzeczy. Jeszcze wam mogę pokazać na przykład, dajmy na to, tu jest taka próba czasowa. Można spróbować sobie ją tylko przejechać. W niej chodzi o to, dostajemy jakieś tutaj auto. Te mamy zablokowane, tymi nie pojedziemy, no te by trzeba było kupić. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy co, ale to auto jest słabsze od tego, a kosztuje tyle samo. O 1/10 statystyki, no. No dobra, nieważne, nieważne. Ale na przykład możemy sobie takim samochodem spróbować przejechać. To jest tabela światowa, czyli jak dojedziemy na koniec, oczywiście nie możemy wyjechać poza drogę, no to wtedy nas zweryfikuje w miejscu na świecie. Tak więc zobaczmy sobie, lubię ten tor całkiem, tylko że boję się, żeby tam nie wyjechać gdzieś, no bo jak wyjadę, no to jest okrążenie niezaliczone niestety i trzeba powtarzać, a niekoniecznie mi się to uśmiecha.
Tak więc lecimy. Bardzo dobry samochód nam dali tutaj. Do wysokich prędkości nam się już rozpędza. A jest pod górkę. I teraz z górki. No i teraz taki ciekawy zakręt jest. No i lecimy dalej, lecimy. Teraz to już jest ciekawy fragment toru. Taka szykana, bym powiedział. Coś takiego. I jak uderzę w barierkę, to zaliczy karę. Ale dobra, nie ma barierki, nie ma kary. Lecimy dalej. Przed chwilą właśnie lekko uderzyłem i dostałem sekundę kary, no więc niestety, albo nawet dwie. Tak więc szkoda. No ale i tak i tak dużo za to nie dostaniemy, więc nie ma problemu. Teraz będzie jeszcze taki trochę trudne miejsce, żeby dobrze, dobrze przeliczyć hamowanie w dobrym miejscu. Jakoś chwilę za tym zakrętem. O tu. Dobra. Idealnie, bym powiedział. I jeszcze ostatni zakręt zostanie do mety. Zobaczymy, jaki tam jest rekord na tym torze, zrobiony w dniu dzisiejszym. My mamy minutę 52, niemalże. Niemalże minuta 52. No tak, no niestety te 2 sekundy kary, no tak to by było poniżej minuty 50. No i zobaczmy sobie, jak tutaj to wyglądało. Jestem w grupie H. Tak, jestem w grupie H, no to czyli nie ma szału. No najlepszy wynik 22 sekundy. 22 sekundy i w tym momencie chciałbym zgłosić cheatera, no bo to jest niemożliwe. Nie jest to możliwe, żeby przejechać ten tor w tle. Minuta 2:25 rozumiem, no bo można mieć ulepszone na maksa auto, ale 22 sekundy? Nie, to jest nierealne. No, szkoda, że są mi tacy ludzie i nie wiem, dlaczego EA tego nie wychwyciło jeszcze, no ale no co ja na to poradzę, no. Nie będę zgłaszał, nie bawię się w to. No i można ostatni wyścig, jaki sobie dzisiaj wam pokażę, no to będzie wyścig online jakiś, jeden. Internet mam raczej dobry, więc nie powinno mi przerwać, bo czasem mi się zdarzało tak, że jak jest internet słaby, to wyrzucało niestety z meczu, żeby nie było komplikacji. No ale dobra, spróbujmy sobie przejechać. Powiem szczerze, bardzo lubię ten tor. No, ktoś wyszedł. No to tym lepiej. Samochody nie mogą się zderzać razem ze sobą, bo by była to jakaś masakra.
I dobrze, że nie mogą, no bo no każdy by sobie psuł nawzajem życie. A tak to każdy jedzie i przenika się przez siebie jak duchy. Teraz oczywiście jeden człowiek nie może wcisnąć tego gotowy. Dobra, wyścig się zaczął, gościu nie chciał zacząć, wyszedłem, wszedłem jeszcze raz. I lecimy już z wyścigiem normalnym. Tak więc zaprezentuję wam troszeczkę mojego skilla w jeździe. Oczywiście brak tego skilla też wam zaprezentuję. No ale jedziemy sobie, jedziemy. Fajnie by było skończyć tak na podium, to by było całkiem przyjemne. Wiadomo, że mam najsłabsze auto i to jeszcze nieulepszone, tak więc będę musiał sobie jeszcze trochę online'a pograć, żeby mieć lepsze auto. No dobra, no wypadliśmy teraz z trasy, no i co dalej, no. Mam nadzieję, że gościa dogonię, bo już mnie jakiś od tyłu będzie gonił. Więc chwila, moment. I już go dopadniemy. No mam nadzieję, no nie. No niestety nie, no wypadłem. No jeszcze kara, super. Och, ciężko, ciężko w sterowaniu jest to auto, no ale dobra. Nie narzekam, jadę do końca. Ostatni nie jestem. Mam jeszcze co ratować. Może jeszcze to piąte miejsce się uda. Może nawet czwarte? Troszkę ciszej dam. Dobra, jest piąte miejsce w tym momencie. I na czwarte bym chciał zapolować. Bo widzę, że tutaj nasz kolega troszeczkę niepewnie jedzie. Aha, ktoś wyszedł z wyścigu. Bardzo dobrze. Szkoda, że nie przede mną, tylko za mną. No i teraz troszeczkę zepsułem. Spadamy pozycję niżej, ale jest jeszcze szansa dogonić tego gościa. Dobra, jeden wyjechał poza trasę. I teraz będzie bitwa o piąte miejsce. Ale mam nadzieję, że ja ją wygram. Tak. Gość jest tuż za mną. A i zepsułem, zepsułem okropnie. A i popatrzyłem niestety do tyłu. Trudno. Jest okej, jest szóste miejsce, dobra, nieważne. Było, minęło. Na następny odcinek, jeżeli będzie, jeżeli wyrazicie zainteresowanie, to się bardziej postaram. No ja w tym odcinku myślę, że wam podziękuję. W takim razie myślę, że widzimy się w piątek na kolejnym odcinku. No i widzimy się też również w komentarzach, które będę czytał. Każdy będę czytał oczywiście. No ja się z wami żegnam. Dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie. Oczywiście łapka w górę, jeżeli się podobało, i komentarz pisać. Pisać komentarze, bo warto. No ja dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.